No siemanko, jestem aureox i witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Witam was ja, witam was mój piesiek. No piesio, miałeś się przywitać, gościu! No, siema mówi, okej. No i wita was moja krówka. Ej, gościu, ty też się miałeś przywitać. Sie, siema, siema. No ty czarcza, no dobra, ty też możesz się przywitać. Wszyscy i witam was, mój misio. Yy, to jest mój brat niedźwiedź. O, elo, elo. I słuchajcie, dzisiaj będziemy kontynuować serię Minecraft, ale masz tylko jeden blok. Ale zanim jeszcze zaczniemy, to proszę, kliknij w tym momencie łapkę w górę. Yy, każda jedna łapka w górę to jest jedna osoba więcej tutaj ze mną na, tej, na tym świecie. Zobaczymy, ile osób by się uzbierało. Yy, chciałem wam, zanim jeszcze rozpoczniemy, to chciałem wam coś dziwnego pokazać. Yy, Wytłumaczy mi ktoś, jakim sposobem ten gościu trzyma w paszczy, w twarzy yy, klocek. Jakim sposobem? Czy wy to widzicie? Ej, gościu, dlaczego, czy, dlaczego ty to jesz? Czy lisy jedzą granit? On chyba ma granit. Napiszcie mi w komentarzu, dlaczego on trzyma to w buzi. Jakim sposobem w ogóle? A ja sobie wszamam chlebek. I jak zauważyliście, to jest ta mapa z live'a. Będziemy ją kontynuować i dzisiaj prawdopodobnie wybuduję sobie swoją Hawirę za e, trzydzieści milionów. Także oglądajcie film do końca. Nie no, żartuję z tymi milionami. E, co byś chciał? Usiądź sobie proszę na razie, usiądź, a ja mam tutaj lepsze, znaczy lepsze, no mam takie kilofy sobie żelazne, jeden kilo w sumie, mam też mieczyk, jakby coś się pojawiło, e, wcześniej sobie troszkę tu pograłem i tam delikatnie teren powiększyłem, a tak to nic nie robiłem. E, I dobra, na dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie domek, także oglądajcie widzowie filmik do samego końca, na samym końcu wam coś ważnego powiem, tak samo będę chciał, żebyście mi pomogli ocenić ten domek. I możecie go zbudować w sumie razem ze mną. Jak, co, jak zobaczycie, że coś złego albo brzydkiego zrobiłem, no to dacie mi znać w komentarzu, co tam ewentualnie będzie jeszcze do poprawy, no nie? Ja sobie będę tak zbierał, że... O! Siema, kolejny piesio! Dobra. Ej, co on taki niegrzeczny jest? Halo? Co masz takie oczy dziwne? A chciałbyś może kości? Ja mam do ciebie kość, proszę bardzo. Oplułeś sobie tą kość. No dobra, no to taki jesteś, no to skoro tak, no to okej. Ja sobie wszamam dalej chlebka i lecę sobie dalej budować, bo dzisiaj jest akcja taka kompas, że trzeba Hawiresa robić, gościu. Mam też drzwi. O, redstone! Możecie dać znać w komentarzu, co mogę z redstone'em zrobić, widzowie. Jestem tego bardzo ciekawy. W sumie, no, jakie na co mam wykorzystać? O to chodzi, o. Dobra, bijemy sobie dalej. Ja bym chciał jakieś ciekawe rzeczy. Dobra, bijemy sobie teraz kilofa. A spójrzcie, jak to sobie wygląda z tej strony. O, tak o, moja wyspa to ja, tam, mo tam moje ziomale są, ja i moje ziomale. Oj, niepotrzebnie tu zniszczyłem. Dobra, robimy sobie tak i robimy sobie tak. Oj, żelazo, ej, to to się przyda żelazo, bo to będzie do, do lepszych materiałów w sumie. Okej, no dobra. Czy można coś tu ciekawego dostać oprócz śniegu? Halo, proszę pani, ja bym chciał coś ciekawego, a nie tylko śnieg. O, kolejny, siema ziomuś, siemanko, ty już nie masz takich złych oczu. O dobra, jednak masz takie złe oczy. Czemu ty się tak denerwujesz od razu? Ja ci nic nie zrobiłem przecież. Może temu, że ten, że ty tam owce widzisz, a... O, skrzyneczka!
Śnieżkę i mączkę kostną, ale bez sensu. Ej, zanim jeszcze zbudujemy, to możemy sobie zrobić tak, patrzcie to. Eee, mamy tutaj sadzonka ciemnego dębu, zasadźmy sobie, o, elegancko. Ej, i w sumie tu mamy drewno, dobra. Zniszczmy sobie, będziemy mieli dodatkowe deski do domku. No i elegancko, dobra, gościu, pa, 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 pa. I dostaliśmy ile tego? siedem sztuk, no to będzie łącznie dwadzieścia osiem, tak? Nie mylę się, nie mylę się, dobra, elegancko. Przeliczone, przeliczone. Zróbmy sobie domek może z jednolitej, e, z takiej samej może tego, e, z takiego samego materiału, żeby to jakoś wyglądało. Zrobimy sobie tak, poczekajcie, zrobimy sobie tak tutaj, o, będzie to się jakoś prezentowało może w końcu, zobaczmy. Aby ten domek po prostu przypominał domek, e, no żeby to jakoś wyglądało. Dobra, zróbmy tak, o, postawiamy sobie tu klocek, tu elegancko, proszę bardzo. Tu, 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 taka sama szerokość, dobra, czyli to musi być dotąd. Jeszcze jeden klocek elegancko. No dobra, na razie prezentuje się tak, a co będzie dalej? No zobaczymy w dalszym ciągu, ale na razie jeszcze tu te dwa klocki postawię. I co? Pora yy, zbierać dalej drewno. Robię tutaj małe cięcie, ponieważ zanim zbiera tyle drewna, aby to dokończyć, może albo zrobię tylko z takiego, albo też z takiego, albo z takiego. Takie połączenie, zobaczymy, żeby to jakoś wyglądało. Widzimy się już za moment, jak coś. Ja sobie dalej będę tutaj zbierał, tak o, patrzcie, żeby nie było. Ja sobie będę dalej kopał, pewnie mi to trochę zajmie, zanim trochę uzbieram drewna, ale to nic, trzeba, trzeba budować. No, widzimy się już za moment. Dobra, widzimy się z powrotem. Jak widać, udało mi się zebrać no tych świerkowych desek troszkę mi się udało, ponieważ mam nieco ponad dwa staki. Biłem naprawdę długo, widzowie. Tak samo drzewa sobie sadziłem na nowo cały czas, aby dostawać jak najwięcej. No i oprócz tego mam też tutaj brzozowych troszkę desek i mamy też troszkę bruku, z którego zrobimy sobie coś takiego, że teraz pójdziemy sobie go przepalić i dostanę bodajże kamień, z którego, o Jezu, nie to, co ja chcę robić. W sensie można też drewnem, ale wągie-, wolę węglem. E, kamień, z którego zrobi się potem tak kamienne cegły. Przyszła pora, aby kontynuować dalej budowanie. Dobra, no zobaczmy w ogóle, co z tego domku wyjdzie. Możecie ocenić w komentarzu, jak mi to wyjdzie. E, no dajcie znać tak od jeden do dziesięciu, a ja sobie teraz będę robił coś takiego, że dobra, tu, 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 elegancko, taka wysokość. E, teraz lecimy sobie tu, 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 poczekajcie. Dobra, czy to jest taka sama wysokość? Wydaje mi się, że jest, ale przejdźmy sobie, okej, zobaczymy tak, będziemy budować. Dobra, elegancko, elegancko. Czy to jest ta sama? Tak, to jest ta sama budo-, ten, wysokość, elegancko. Teraz robimy sobie tak, spójrzcie. Dobra, tu, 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 tu. Dobra, stawiam sobie dalej. E, lecimy, ktoś mi wszedł do pokoju, widzowie, musiałem zrobić cięcie, bo to by było słychać wszystko. E, dobra, robimy sobie tak, tak, tak. Oj, tak, dobra. Ej, może ten domek w końcu będzie jakoś wyglądał. Czy ja mam siekierę? Mam, oczywiście, że mam siekierkę. I trzeba będzie zaraz coś wszamać, no bo będę głodny przecież. E, dobra, i teraz robimy sobie tak, czekajcie. Tak, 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 tak. I teraz, o, uwaga, czekajcie. Tu i kładziemy elegancko. Ty patrzcie, mogę w ogóle sobie dobudować do moich zwierzątek tam, dobra. Okej, zobaczmy, jak ten domek się w ogóle będzie prezentował. E, tu jest wszystko gitara, dobra, jest połączone. E, ty, no nie jest najgorzej moim zdaniem.
To należy sobie chyba rozwalić. I teraz zrobię tak, że wypełnię to... Yy, o, wypełnię to tymi deskami. Ło, to będzie kozak, to będzie kozak. Tylko czy mi starczy tych desek? Proszę, aby starczyło. Może być ciężko, ale no dobra. Dobra, tu taka ściana będzie tu elegancko. Potem, potem będzie to, to samo, dobra. Nie, ja już widzę, że mi tego nie starczy. Znaczy do tej strony mi powinno starczyć. Raz, dwa. Nie, jeden blok zabraknął. Dobra, to ten weźmiemy. Ten, okej, elegancko, dobra. I teraz stawiamy sobie tutaj. Ty, no gościu, co ja mam teraz robić? No dobra, to ta strona będzie z innych desek, z takich samych co tutaj, z świerkowych. No bo nic innego nie zrobię, chociaż szkoda by mi było. E, tak myślę, skąd ja bym mógł podjunać, widzowie? Ajajaj, no dobra, mniejsza z tym, zrobimy tutaj z, te, z tego, no trudno się mówi. No ja już nic nie będę kombinował, bo to i tak wszystko zbyt długo by trwało. Także robimy sobie tu domek elegancko. Dobra, oj, co jest grane? Czekaj, tu źle postawiłem. Co? Deszcz pada! Nie! Szybko! O Jezu! Trzeba szybko stawiać... Co jest? Nie mogę scrollować. Mogę... Trzeba szybko stawiać dom, dach na... O Boże, no! Co ja jestem jakiś nieogar w tą grę, czy co? Dobra, robimy teraz tak, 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 tak. I elegancko, dobra. Postawmy teraz szybko dach, postawmy szybko dach, żeby jak najszybciej był dach, żeby to się jakoś, żeby to jakoś przykryło się wszystko. Ja nie chcę, żeby było mokro w moim domu. Tu musi być sucho. To jest najlepszy domek na świecie w Minecraft. Kto jeszcze nie widział, kto nie widział, kto widział lepszy, to dajcie znać w komentarzu, ale moim zdaniem to nie widzieliście lepszego jeszcze nigdy. Oj, bym spadł prawie, dobra. Okej, dobra, tu, tu, tu. I znowu źle postawiłem, dobra, elegancko, tu niszczymy. Dobra, cyk, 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 cyk. No i spójrzcie na to, jak to się prezentuje elegancko, dobra. Ej, ciekawe, czy doskoczę na dach moich zwierzaków. Aj, no to żem do... O nie! O gościu, co tu się dzieje? Dobra, szybko stawiamy dach, nad, stawiamy już wykończeniówkę. Szybko, szybko, trzeba postawić drzwi za chwilę. Dobra, elegancko, cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 szybko, szybko. Żeby można było... No Jezu, jak ja źle stawiam te klocki, o co chodzi? Drodzy państwo. Dobra, stawiajmy tutaj, to jest to świerkowe deski, ta, świerkowe deski, elegancko, dobra. No i uwaga, widzowie, spójrzcie na to, jak oto właśnie mój domek się prezentuje. Stawiamy sobie drzwi na razie pojedyncze. No i wygląda to w sumie tak. Spójrzcie na to z dala. No jest to w sumie taka budka, to żebym tak powiedział, taki typowy kwadraciak to jest, no ale to nic. Ej, ej, zostało coś tu wungla? O, jest wungla, dobra. Jest kamień, z którego możemy sobie zrobić le- Halo?
A, dobra, tak to się robi. I patrzcie, mamy kamienne cegły i z kamiennych cegieł zaraz coś udekorujemy w środku. Ale ja potrzebuję zrobić sobie jak najszybciej teraz ten. Eee, jak najszybciej pochodni dużo. Dobra, ale to... Ej, co ty na mnie skaczesz, chłopie? Nie skacz na mnie, gościu. Co za typ w ogóle to był? Dobra, robimy sobie jak najszybciej pochodnie. Bardzo dużo pochodni potrzebuję. Bardzo, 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 bardzo. Dobra, elegancko. Mamy tu. I lecimy dalej sobie w domku postawiać troszkę pochodni. Dobra, stawiamy teraz tak, żeby mi się tu żadne moby nie respiły ani nic z takich rzeczy. Ty, no elegancko, Hawirka jak... Oj, o Jezu, jak nieładnie jest na dworze. Dobra, ja już nigdzie nie wychodzę w sumie. A nie, musiałbym jeszcze, musiałbym jeszcze troszkę rzeczy przenieść. Ale w sumie, moim zdaniem, prezentuje się ten domek bardzo ładnie. Zrobimy sobie tutaj dla ozdoby, tak. O, tak sobie ściankę. No i elegancko, nie? O, uwaga, tak sobie tu, tu sobie tutaj i to sobie tu postawimy. Dobra, i tu będzie taka sofa, widzowie, tu będzie taka sofa, spójrzcie na to. Tu se można usiąść, to jest moja sofa. Proszę, jak wygodnie, proszę. Oj, co się stało? Dobra, źle kamerę i se usiadłem. Nie, no ja oczywiście to trzeba, to trzeba będzie zmienić. Eee, dobra, poczekajcie, robimy tak. Dobra, tu sobie to zmienimy. Eee, dobra, czekajcie, czekajcie, co to, to jest w ogóle? Okej, dobra. Niszczymy sobie tu dalej. O, co to się dzieje na dworze? Spójrzmy. A dobra, cicho w miarę jest w sumie. Dobra, budujemy sobie to dalej, okej. I teraz tak. Eee, to jednak zniszczymy, bo to w ogóle nie pasuje. Eee, co jeszcze można zrobić? Ja bym to sobie zabrał. Ja bym coś poszedł z tego zrobić, bo to jest w sumie ładne. Ej, mam pomysł. Można zrobić z tego u mnie podłogę toć. Zrobimy z tego podłogę. To jest bardzo dobry pomysł. Dobra, spójrzcie sobie teraz na to, okej. Rozwalmy sobie na razie tu wszystko, tu te klocki, kij z nimi, dobra, mam lepsze, nie potrzebuję, mam lepsze i tak. Okej, niszczymy, niszczymy. Teraz bierzemy sobie łopatę. Cyk, cyk, cyk. Ej, a może teraz skopiemy też to? Nie no, żartowałem, ja taki nie jestem. E, dobra, robimy tak, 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 dobra. Co tak pada na tym dworze w ogóle, gościu? Okej, niszczymy tu, dobra, dostałem elegancko. I teraz zobaczmy, zobaczmy sobie tu, jak to będzie się prezentowało. Ale co się dzieje na tym dworze? Ja już się powoli zaczynam bać. I zjem sobie, mam chlebka, mam chlebka, dobra. Elegancko, wszamam sobie chlebek, dobra, mamy chleba, dawaj jeszcze gryza, gościu, dawaj jeszcze gryza. Elegancko, dostałem chlebka. To teraz zróbmy sobie tak, że tu sobie to rozwalimy dalej, dobra. I teraz tak, aj nie, za dużo sobie rozwaliłem. Ale to nic, dobra, zastąp, dobra, zastąpię to po prostu tym. Eee, zastąpię to tym drewnem po prostu, bo nic innego nie zrobimy, tak? No i spójrzcie, w, do-, w środku domek prezentuje się tak. Napiszcie, co w środku mógłbym tutaj zrobić, co dodać i tak dalej. Jakieś pokoje może, czy coś. Ej, ja mam pomysł, a zróbmy może wyjście na dwór.
Zróbmy wyjście na dwór, yy, które by było z tych desek, uwaga. Taki balkonik będzie, taki balkonik, uwaga, dobra. Będzie tak, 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 proszę, elegancko. Abym sobie mógł wyjść i sobie popatrzeć, tylko, tylko ja co, na co ja bym mógł tu patrzeć w sumie na tym dworze, jak tu, jak tu w sumie nic za mną nie ma takiego. No ale to nic, dobra. Coś sobie tam zbudujemy, o, najwyżej będę sobie powiększał hawirę w późniejszym czasie, no nie? Dobra, będzie tak, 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 znowu źle postawiłem klocek, jakie to jest irytujące po prostu. Dobra, okej, stawiam sobie tu, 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 elegancko, no i to już się jakoś prezentuje. Zróbmy sobie tu ogrodzenie. Ej, zróbmy sobie z tego ogrodzenie, ze świerkowych tych, o. I spójrzcie na to. No je, proszę bardzo. Ogrodzenie jak ta... No jak ta lala prawie, okej. Dobra, tu sobie stawiam klocek, jeszcze tu. No i spójrzcie, można sobie wejść jeszcze z tej strony do domku, pięknie. Moim zdaniem prezentuje się już naprawdę to kozacko. Spójrzmy na to, elegancko, patrzcie na to. Powoli robi się naprawdę coraz to gorsza pogoda. Ja muszę już uciekać. Uciekam sobie do domku, idę spać na łóżku, którego nie mam, jest niewidoczne. E, zabudujmy sobie tutaj, żeby nikt na wszelki wypadek nas nie okradł. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już jutro. Dajcie znać w komentarzu, czy taka seria właśnie wam się podoba. I pamiętajcie, każda jedna łapka w górę to jest e, jedna osoba więcej na moim serwerze. Dzisiaj kamerki jak coś nie było, ale w następnym odcinku już będzie. Trzymajcie się, widzimy się już niebawem. Siema!